To sygnał kiedy. Witam na konferencji prasowej pana Marcina Wrońskiego, prezesa ruchu Nowy Inowrocław. Temat przedstawi pan Wroński. Witamy prasę, która, mam nadzieję, przekaże skutecznie mieszkańcom wszystkie informacje.
Ja chciałbym jeszcze dodać, dziękuję bardzo, że oprócz mnie na konferencji prasowej jest pani Anna Mikołajczyk-Sabańska, radna Ruchu Nowy Inowrocław, Rady Miejskiej Inowrocławia i pani Magdalena Waloch, była radna Rady Miejskiej w Inowrocławiu. Dziękuję Państwu bardzo za to, że przybyliście. I Ruch Nowy Inowrocław od 5 lat już, od samego początku, zawsze przed Świętem Pracy organizuje konferencję prasową bądź happening, który dotyka zawsze wybranego elementu dotyczącego rynku pracy, problemów na tym rynku lub też sposobów jego rozwiązania. Otóż, Szanowni Państwo, sytuacja nie jest wcale dobra u nas w Inowrocławiu i w powiecie, ponieważ mamy bezrobocie sięgające prawie 20%. Ostatnie dane na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy mówią o 19%. Jest to dwukrotność średniej stopy bezrobocia w Polsce. Z jednej strony tych bezrobotnych mamy dosyć dużo w Inowrocławiu, bo jeszcze oprócz bezrobotnych rejestrowych musimy doliczyć też bezrobotnych, którzy nie są zarejestrowani. Z drugiej strony wiemy też doskonale, sami też przeprowadzimy, niektórzy z nas prowadzą firmy, że jest też duży problem ze znalezieniem odpowiednich pracowników do firm. I Szanowni Państwo, gdzie tkwi problem? Otóż chcielibyśmy przedstawić naszym zdaniem. Otóż przekwalifikowanie się pracownika, zmiana zawodu przez niego nie może polegać tylko i wyłącznie na kursie jakimś teoretycznym, na szkoleniu. Żeby przekwalifikować pracownika na inny zawód, musi łączyć się z tym solidne, praktyczne wykonywanie tego zawodu. I otóż od 14 lat w Inowrocławiu realizowana jest taka utopijna wizja 70-tysięcznego uzdrowiska. Przez ostatni rok, wiadomo, no, trochę na zewnątrz ucichła może ta sprawa, ale mamy niestety z tym do czynienia. I przez ten okres czasu przemysł w Inowrocławiu był marginalizowany. Nie mamy tak naprawdę w dużej ilości nowoczesnych firm, dużych.
I przez to osoby te bezrobotne, bezrobotni inowrocławianie nie mają możliwości znaleźć miejsca na przekwalifikowanie, na zdobycie nowych kwalifikacji zawodowych. Otóż jak weźmiemy jako przykład, porównamy Bydgoszcz czy Toruń, to okazuje się, że takie upadłości firm, jak były w Inowrocławiu, czyli powiedzmy u nas upadł Igal, Modina, Modus, IPB, Zakłady Mięsne i tak dalej, i tak dalej. Można byłoby Domgos, można byłoby tutaj wymieniać bardzo długo. Podobna sytuacja dotyczyła też innych polskich miast w okresie ostatnich 20 lat. Na przykład w Bydgoszczy upadł Zachem, Romet, Centrostal, Elana w Toruniu. Tylko okazuje się, że w Bydgoszczy w tym samym czasie wyrastały potęgi ekonomiczne. Firmy, które są notowane w rankingach 500, 100 największych firm w Polsce. Takie jak PESA, Krajowa Spółka Cukrowa, Zakład Produkcji Opatrunków w Toruniu, Nestle czy wiele, wiele innych. U nas niestety nie było takich działań i przez to upatrujemy tutaj główny problem w skutecznym przekwalifikowaniu się osób bezrobotnych, a co poza tym idzie, w skutecznym znalezieniu przez nich pracy. W drugiej części ja jeszcze chwilę powiem, oddam głos pani Magdalenie Waloch, która powie o inkubatorach przedsiębiorczości. I uważamy, że władza powinna w końcu zmienić swój stosunek, swoje działanie i powinna zacząć realizować wizję miasta przemysłowego, o czym mówimy od samego początku praktycznie. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o święto pracy, to jeżeli chodzi o pracę, to ewidentnie z pracą związana jest płaca. I chciałem tutaj dzisiaj ogłosić, że w jednej z najbliższych dwóch sesji będziemy chcieli wprowadzić projekt uchwały urealniający wynagrodzenie prezydenta Inowrocławia. Ponieważ obecnie wynagrodzenie pana prezydenta jest nieadekwatne do wynagrodzenia, jakie otrzymują mieszkańcy naszego miasta. Otóż prezydent Inowrocławia otrzymuje wynagrodzenie takie samo jak wynagrodzenie prezydenta Warszawy. Średnia pensja mieszkańca Warszawy wynosi ponad 8 tysięcy złotych brutto. Średnia pensja mieszkańca powiatu inowrocławskiego jest to w granicach 3200, 3,5 tysiąca złotych brutto. Ja o szczegółowe dane wystąpię do Urzędu Statystycznego w Bydgoszczy i na zasadzie proporcji obliczymy panu prezydentowi adekwatne wynagrodzenie do wynagrodzenia mieszkańca Inowrocławia. Także uważamy, że wtedy będziemy może bardziej zmobilizowany do większych działań w tym zakresie. Oczywiście widzimy też, że pewne tutaj mają miejsce pewne zdarzenia.
W strefie, w Inowrocławskim Obszarze Gospodarczym, bo to nie jest strefa, powstały w sumie dwie firmy na razie chyba bodajże z tego co ja pamiętam, firma Poli i Zakład Naprawy Samochodów. Dzisiaj specjalnie jako chyba reakcja na naszą konferencję, którą ogłosiliśmy, była konferencja, że powstanie następna firma, ale powiem tak, to jest za mało. Tak naprawdę to nie zmieni nam tutaj w jakiś sposób diametralny rynku pracy w Inowrocławiu. Dobrze, że takie firmy powstają, ale jest to stanowczo za mało. Inowrocław staje się wymarłym miastem bez przemysłu. Wymarłym miastem. Jeżeli wyjdziemy w Inowrocławiu na ulicę po godzinie 20, to zobaczymy, jak to miasto wygląda. No chyba że tak naprawdę ukrytym celem władz jest stworzenie 20-tysięcznego uzdrowiska z naszego miasta. No, z naszej strony takiej zgody nie ma, dlatego, jak powiedziałem jeszcze raz, wzywamy władze, żeby rozpoczęły realne, porządne działania w celu stworzenia, przywrócenia przemysłu w Inowrocławiu, czyli reindustrializacji Inowrocławia. Ja bym teraz może oddał głos pani Magdalenie Paloch w tym temacie jeszcze.
Dziękuję panu radnemu za oddanie mi głosu i przede wszystkim zaproszenie na dzisiejszą konferencję. Radny Marcin Wroński wiedział, jak byłam radną i sprawowałam mandat radnej w mieście. Składałam kilka interpelacji dotyczących inkubatora przedsiębiorczości jako instytucji, która w dużej mierze wsparłaby startupy, firmy, które zaczynają swoją działalność na rynku, małe, mikroprzedsiębiorstwa, młodych ludzi, którzy chcą wziąć sprawy w swoje ręce. I o ile dobrze pamiętam, to pierwszą interpelację w tej sprawie złożyłam 8 lat temu. Z tego, co mi wiadomo, jeden z inkubatorów funkcjonuje przy Fundacji Ekspert Kujawy. Natomiast w kontekście tego, co się dzieje w naszym województwie w zakresie wsparcia startupów i firm młodych na rynku funkcjonujących, to okazuje się, że w Toruniu funkcjonuje co najmniej 2 inkubatory, w Bydgoszczy kilka, w Grudziądzu 2, we Włocławku 2, które już ostatni został otwarty w październiku 2015 roku przez Kujawsko-Pomorski Fundusz Pożyczkowy, który na ten cel otrzymał wsparcie ze strony marszałka województwa. I te inwestycje już zostały oddane do użytku. Pierwsze firmy w ostatnich oddanych inkubatorach mogą już prowadzić własną działalność. Nabory do tych inkubatorów już dawno się odbyły. Moje pytanie jest takie, dlaczego miasto, czas jest jednym z ważniejszych czynników do prowadzenia działalności gospodarczej, nie zadziałał w taki sposób, by inkubator w ramach też Kujawsko-Pomorskiego Funduszu Pożyczkowego powstał wcześniej u nas. Pojawiły się pierwsze informacje dotyczące inwestycji na dworcu PKP, tejże właśnie, w listopadzie 2015 roku. Natomiast są to informacje lakoniczne dotyczące, że dotyczące zakresu działalności inkubatora, dotyczące powierzchni, która będzie oddana dla młodych przedsiębiorców. Natomiast nie ma żadnej informacji, kiedy ten inkubator zacznie funkcjonować i będzie otwartym miejscem i przestrzenią dla młodych, powstających firm. Pytanie jest takie, czy prezydent nadzoruje tą inwestycję, czy się interesuje w ramach powołanego biura obsługi inwestora tąże inwestycją, która ma być inwestycją dla mieszkańców Inowrocławia. Przykre jest to, że jako wcześniej działacz koalicji Porozumienia Samorządowego i Platformy Obywatelskiej, moje interpelacje w tym zakresie nie były brane poważnie pod uwagę. O, może tak w ten sposób odpowiem. I ten problem inkubacji młodych przedsiębiorstw i ludzi przedsiębiorczych w Inowrocławiu nie do końca był rozumiany przez organ wykonawczy naszego samorządu. Dodam jeszcze, że kilka miesięcy temu powstała w Inowrocławiu lokalna grupa działania na terenie miasta. Również funkcjonuje od wielu lat lokalna grupa działania na terenie powiatu inowrocławskiego. Lokalna grupa działania to jest taka instytucja, która będzie dystrybuowała dużą ilość środków unijnych na cel ożywienia społeczno-gospodarczego miasta. I w związku z tym pojawił się dokument o nazwie Lokalna Strategia Rozwoju, która będzie akceptowana również przez Urząd Marszałkowski. Sprawdziłam sobie dokumenty planistyczne, które znajdują się na stronie internetowej Lokalnej Grupy Działania, a ze szczególną uwagą zwracałam uwagę na treść analizy SWOT, czyli mocnych, słabych stron, szans i zagrożeń. I co się pojawia? Pojawia się informacja dotycząca naszego miasta w tymże dokumencie, że mamy rozwinięty przemysł i otoczenie gospodarcze w mieście jako mocną stronę. Ja się pytam, czy my żyjemy w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, tak? Bo jeżeli definiujemy takie mocne strony, o których doskonale wiemy, że jedną ze słabszych stron jest brak przemysłu w mieście, to w jaki sposób my będziemy wdrażać ten dokument i realizować te cele gospodarczo-ekonomiczne, kiedy mamy źle zdefiniowane cele. Kolejny to jest aktywność w sferze działalności gospodarczej, wzrastające wskaźniki dotyczące zakładania firm, powstające nowe firmy i wzrastająca świadomość w zakresie społecznej odpowiedzialności biznesu. Skoro nowe firmy powstają, to władzy powinno zależeć na tym, żeby ten inkubator działał jak najszybciej. Tak? Bo one wtedy będą mogły zacząć szybciej, efektywniej funkcjonować wcześniej i będą miały zwiększoną szansę na przetrwanie na rynku, dość wymagającym i konkurencyjnym.
Kolejna kwestia to jest utrzymujący się wysoki poziom bezrobocia i szarej strefy, mała liczba ofert pracy także po stażu. Jest jako słaba strona zdefiniowana, mała aktywność społeczna zawodowa wykluczonych społecznie i ubogich, niska aktywność społeczna i obywatelska mieszkańców oraz niski poziom kapitału społecznego, więc z jednej strony w mocnych stronach wskazuje się to, co nie jest naszą mocną stroną, a w słabych stronach pokazuje się, że rzeczywiście jest źle. I co tu się okazuje? Okazuje się, że mała aktywność społeczno-zawodowa wykluczonych społecznie i ubogich wynika z niskiej atrakcyjności inwestycyjnej naszego województwa. Czyli władze miasta problem z brakiem inwestorów przekładają na małą efektywność działalności naszego województwa, Urzędu Marszałkowskiego, czyli coś tu działa nie tak. Pytanie jest, dlaczego same nie biją się w pierś i nie budują strategii inwestycyjnej dla naszego inwestora i że to w tym zakresie rzeczywiście oprócz tego, że powstają dodatkowe komórki, efektywności wielkiej w tym zakresie nie widać. Więc wracając do mojego pierwotnego pytania, chciałabym uzyskać informację, kiedy dokładnie zostanie oddany do użytku inkubator przedsiębiorczości. Władza naszego miasta ma możliwości skierowania zapytań do Kujawsko-Pomorskiego Funduszu Pożyczkowego, kiedy ta inwestycja zostanie zrealizowana. Widzimy, że modernizacja dworca PKP przebiega dość długo i przypuszczam, że właśnie brak inkubatora wynika z wydłużenia się prac modernizacyjnych na naszym dworcu. Dziękuję serdecznie.
Ja chciałbym jeszcze tutaj dodać też oczywiście, tak naprawdę u nas wszystko prawie robione jest za późno. Ponieważ strefy gospodarcze, strefy, tak jak mamy w przypadku Inowrocławia, powinny powstać tak kilkanaście lat temu już. Dziś strefy gospodarcze, obszary gospodarcze, przepraszam, mają wszystkie gminy prawie, jak spojrzymy. Czy to w naszym województwie, w naszym powiecie, każda gmina może się praktycznie pochwalić takim obszarem. Tych obszarów jest aż za dużo i dlatego ciężko znaleźć jest inwestora. Podobnie jest tutaj, jak mówiła pani Magda, z inkubatorem przedsiębiorczości. On powinien powstać 8 lat temu, wtedy kiedy pani Magdalena składała wtedy interpelację. No, szanowni państwo, no można tylko to porównać do jednej rzeczy. Do 30-latka, który się obudził, że musi w końcu iść do szkoły podstawowej. No, niestety tak możemy jedynie zdefiniować tutaj działalność miasta w zakresie przedsiębiorców i rozwiązywania tych problemów na rynku pracy. Także to, jeżeli chodzi o rynek pracy, byłoby na tyle. Ja bym chciał jeszcze z rzeczy bieżących poruszyć jeden krótki temat. Otóż, szanowni państwo, Ja podczas kampanii wyborczej i nie tylko, pan Jan Koziorowski, pan Maciej Kasperkowiak z grupy Ściśle Jawne wielokrotnie apelowali i podnosili sprawę konieczności wprowadzenia rejestru umów spółek miejskich i Urzędu Miasta, jawnego rejestru umów na stronie Urzędu Miasta. Otóż nigdy nie zostało to wprowadzone. Ja trochę się pochwalę, bo trochę z innej strony udało mi się upublicznić w pewien sposób w pewnej części rejestr umów. Otóż pierwszy raz w tamtym roku w marcu i w tym roku również w marcu złożyłem dwie interpelacje, w których zażądałem przekazania mi informacji odnośnie umów zawieranych przez spółki miejskie, instytucje podległe i Urząd Miasta. Taką informację otrzymałem. Niestety na BIP-ie część danych jest odnośnie przedsiębiorców jest niedostępnych, ale mieszkańcy mogą na BIP-ie w dziale interpelacje sprawdzić te moje dwie interpelacje i tam jest w tych dwóch interpelacjach z ostatnich kilku lat zawarty rejestr umów. Także to byłoby jeszcze na tyle. Dziękujemy bardzo i prosimy o pytania. To dziękujemy bardzo, że wyczerpaliśmy tutaj wszelkie możliwe odpowiedzi.
Jakieś ściągi macie Państwo?
Nie, zrobię wydrukowanie, bo mi coś nie chciał wchodzić w Word, musiałem sobie